Dzisiaj moja rodzina oraz rodzina Smileslow lecimy na wakacje! Tak jest, zobaczcie, samolot już stoi, więc wchodzimy. Smileslow, dawaj, ładujemy się na pokład. Wszyscy jesteśmy cali, normalnie szczęśliwi i wchodzimy na pokład i będziemy lecieć, widzowie, lecieć! Jesteśmy już w samolocie i lecimy, ale się cieszę, widzowie, zobaczcie, Smileslow siedzi tam, moja żona gdzieś tam z przodu, Patty też, lecimy! Aaaa, widzowie, no spadamy! O, widzowie, co się stało? Ej, nasz samolot się rozbił chyba. Ej, co się dzieje? Moja rodzinka jest, jest żona, jest tutaj Smileslow też jest, Patty jest, Mini Smileslow też jest. Ale gdzie my jesteśmy? Widzowie, zobaczcie, to jest przecież jakaś wyspa. Bezludna wyspa. Wylądowaliśmy na bezludnej wyspie. Nasz samolot się całkowicie rozbił. Nie wiadomo kiedy. Ej, tu jest jakieś ognisko. Nie no, dobra, rodzinko, spokojnie, nie martwcie się. Ja tutaj za wszystkim panuję. Smileslow też, wszyscy musimy być chronieni, nie ma problemu. Ale co tutaj? Ej, ej, ktoś tu jest, zobaczcie. Ej, halo, kolego, yy, kim ty jesteś?
Panie, panie, ja tutaj, ja wylądowałem i nie wiem, co robić.
Pan tu też pierwszy raz jest?
Tak, pierwszy raz przyjechałem, no.
Ale nie no, gdzie przyjechał pan? Tu przecież rozbiliśmy się samolotem.
A, a, to tutaj nie jest ten miejsce nasze wypoczynkowe?
To nie tu, to nie ten resort, to nie, mieliśmy jechać na wakacje do hotelu lub do plaża, a tutaj wyspa.
O nie, no nie, no i co teraz?
No teraz to musimy przetrwać tu jakoś.
No dobra, to przetrwamy, nie?
<laughs> No pewnie, dobra, panie, ja słuchajcie, zbiórka, zbiórka, wszyscy chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, wszyscy chodźcie, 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 zbiórka, Smileslow, chodź, ja wszystkim powiem, co się dzieje. Dobra, widzowie, słuchajcie, zostaliśmy na, wys- na bezludnej wyspie, to jest jedna rzecz, którą możemy zrobić. O, Patty chyba z małym się obserwuje, bo mały płacze, chyba tak, mały baby płacze, dobra, nie ma, nie ma problemu, niech sobie płacze. Słuchajcie wszyscy, musimy przetrwać, więc tak, villager, zbierasz drewno, rodzinka, wy i, i stoicie tutaj i pilnujecie ogniska.
Ale jest, a jest.
Smileslow, ty będziesz, zrób jedzenie, o, jedzenie, idź pozbieraj jedzenie, a ja się rozejrzę po tej wyspie, co tu jest. Dobra, jedziemy, wszyscy mamy swoje zadania, więc jedziemy. Dobra, dobra, widzowie, zobaczmy, tutaj mamy pełno drewna, tu jest w ogóle jakaś jaskinia. Ej, baby, a, wy mieliście pilnować, a, dobra, miejsce, chodźcie ze mną. Tutaj jest jakieś, ej, widzowie, zobaczcie, ej, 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 tutaj, tu coś, tutaj coś jest. Tutaj lepiej nie schodźmy, to jest jakaś straszna jaskinia. Dobra, dobra, zobaczmy sobie dalej, co tutaj jest. Tutaj jest, ej, tu jest drugie jakieś zejście w dół. Strasznie dużo dziwnych rzeczy jest na tej wyspie, ale nie ma problemu, na razie musimy przejrzeć się po prostu dookoła. Villager, tam pracuj, widzę, co ty robisz.
A, panie!
Pracuj, pracuj.
Dobra, już, już, lecę, lecę!
No, dobra, zobaczcie, widzowie, to jakaś skrzyneczka jest. Ej, co to w ogóle? <gasps> Jedzenie, jedzenie, pełno jedzenia i wędka. Będziemy mogli łowić ryby. Zobaczcie, widzowie, ja złowię ryby. Jeżeli ja złowię rybę, to wy zostawicie łapeczkę w górę. Zobaczymy, dobra, lecimy, lecimy. Ja sobie łowię ryby. No, zobaczmy. Ej, ile tu jest ryb? Jakieś straszne ryby. Co to w ogóle jest? To są jakieś piranie. A ja złowię tą piranię? Ej, złowiłem piranię chyba. No, zobaczmy, poczekaj, złowiłem piranię. Chodź tutaj, chodź tutaj, pirania. Halo, halo.
Dobra, mniejsza, widzowie, zrobi, nie będziemy łowić teraz ryb, bo mamy zapas rybek, więc zaraz się podzielę ze wszystkimi. Ej, zobaczcie, ej, zobaczcie, masz rybkę, masz rybkę, smileslow, masz patty, masz rybkę, kochanie, masz tutaj rybkę to. I bierzemy, ej, tu są szczury na tej wyspie! Villager, dawaj to drewno, ja muszę zrobić miecz!
Drewno?
No, dawaj drewno!
Panie, no dobra, łapam tutaj, proszę.
No, dzięki panie villagerze, dobra, słuchajcie, ja zrobię tutaj wszystko, żeby było elegancko, czyli zrobię sobie, zobaczcie, deseczki, po deseczek zrobimy sobie crafting table'a i zobaczcie, zrobimy sobie patyki i z patyków zrobimy sobie mieczyk, zrobimy sobie yy, na przykład kilof, o, kilofek i zrobimy sobie jeszcze patyków i zrobimy sobie siekierkę, dobra, yy, masz villager yy, kilof, idź pokop trochę węgla, yy, będzie na ognisko.
Ojeju, dobra, dobra, już.
No kop, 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 nie ma co tutaj czekać, a ja się zajmę tymi szczurami!
Panie, ja tu przyszłem odpoczywać.
Jakie odpoczywać, panie, musimy się wydostać z tej wyspy, albo przetrwać przynajmniej. Ja cię kręcę, ile tu tych wielkich szczurów jest. Dobra, mniejsza, ja z tych szczurów nic nie zrobię, ale wiecie co, idę pokopać sobie troszeczkę tego kamienia. Ej, coś mi ugryzło, coś się dzieje, ej, ej, jaki zostałem otruty. Otruty zostałem, ojoj, co się dzieje, co się dzieje, widzowie. O, otruty zostałem na chwilę, ale straszny. Ej, co to jest? To jest coś pod ziemią, villager, widziałeś to?
Co pod ziemią, ja kopię.
Villager, zobacz tu co się dzieje, zobacz co tu lata, jakiś potwór, zobacz, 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 jej!
Ojeju, wow, co to jest, panie?
Nie wiem, co tu się dzieje na tej wyspie, tu jest jakiś, nie wiem, ja cię kręcę! Dobra, villager.
Na, na pewno nie dostaną ode mnie pięciu gwiazdek.
Na pewno, no nie no, panie villager, to nie jest jakiś hotel, to nie jest żaden resort, to jest jakaś bezludna wyspa. Nie, dobra, dobra, muszę zrobić szybko sobie jakiś inny mieczyk lepszy, no bo ja z takimi, takimi rzeczami to ja będę musiał walczyć normalnie, normalnie rękoma, dobra. Ej, zobaczcie, villager, słuchaj, bo ja mam też rybkę dla ciebie, bo rybki znalazłem, masz rybki.
O, dziękuję panu bardzo.
Dobra, słuchaj, ej, co to jest? Ej, zobaczcie, ej, coś tutaj jest! Jakiś X, czerwony X.
A może tam jest, nie wiem, jakiś skarb?
Ej, skarb, właśnie, ej, dobry pomysł. Villager, poczekaj, ja zrobię sobie łopatę i wykopię tutaj, dobra?
No dobra, kop, ja będę patrzył.
Dobra, czekaj, villager. Patrz, patrz, bo ja tutaj mam dobrą parę w łapie. Zobacz, zobacz, villager, dobra, hop, dobra, i lecę. O, tu jest jakieś twarde, dobra, twarde. Ej, mam skrzynkę, villager!
Znalazłeś, otwieraj!
Uj, ja cię kręcę, ty villager, jak to zobaczysz, co tutaj było w środku, to normalnie padniesz. Zobacz to, villager, zobacz, zobacz, zobacz.
Poka, poka.
Zobacz, chodź tu, coś ci pokażę.
Wow!
Patrz, patrz. Woohoo!
Uuu, ale diamentów! No to teraz jesteśmy bogaci.
Jesteśmy bogaci, ale tylko na tej wyspie, bo musimy się wydo... Widzisz to, villager, co ja?
No, możesz pójść tam zawalczyć z nim.
Eee, wiesz co, villager, ja tak średnio bym chciał z nim walczyć, ale co to jest? Poczekaj, to jest jakiś... Eee, to jest posąg tylko!
A, no to dobrze.
No, to jest posąg, zobacz, no to jest posąg taki, widzisz, zobacz.
Całe szczęście z kamienia ktoś rzeźbił tutaj, tak.
No, skamieniał ziomek, więc dobra, mniejsza, ale tutaj mamy jakąś jaskinię. Chodź tu, villager, ze mną wejdź. <gasps> Zobaczcie, widzowie, jakieś pająki, uważaj, villager!
Eee, pająk, chłopie, zrób coś z nim!
O, jaki wielki! Jaki wielki, poczekaj, już go pokonałem, dobra, nie ma problemu, ale poczekaj, bo tutaj jest więcej jakichś zombie, ja tu schodzę, walczę z nimi, przejmuję tą jaskinię! Czekaj, raz, pyk, dobra, rozwalamy go, rozwalamy go. Ty, villager, byś pomógł mi, a nie!
O, do, dobry pomysł.
No właśnie, pomagaj tu, pomagaj, a nie, zobacz, czekaj tego villagera.
Ty, ziomek, podaj.
O, pięknie, tu jeszcze jest jakiś, ej, uważaj, villager, zobacz, tutaj rozwalmy go! Dobra, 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 mamy.
Ojeju, no tutaj już tak, można zamieszkać.
Dobra, ty, no, no nie, no tutaj to jest super, zobacz, musimy tylko wziąć i, no patrz, diamenty, złoto, węgiel, wszystko jest, villager, kop wszystko, ja tu zrobię wyjście z tego, żebyśmy sobie łatwo wychodzili.
Tak jest, tak jest.
Tak jest, ty kop wszystko, żelazo, żeby nam się przydało, jakieś zbroje zrobimy, jakiś domek zaraz wykopiemy, wszystko zaraz zrobimy. Normalnie, zobaczcie, widzowie, jesteśmy przygotowani na jakieś przetrwanie piękne, cudowne, więc dobra, teraz jesteśmy, eee, villager, eee, villager.
No to już idę, idę. Miałem kopać. Co się dzieje, co się dzieje?
Mógłbyś na chwilę przyjść, villager?
No jestem.
Kolega się pyta, skąd jesteś.
Eee, ja? Nieważne, kolego.
No właśnie, nie. Ej, walnął mnie! Dobra, walnijmy go, villager!
Eee, kolego, wy!
Dawaj go, villager, rozwalimy go! Szybko! Rozwalmy cię, rozwalmy cię! Dawaj, villager, go, tak jest! Padaj mi tu!
Nieprzyjaźni są tutaj ci tutejsi.
Padaj tu, gościu! Padaj, my tu cię rozwalamy w tym momencie! A masz, a masz!
Pana ziomek!
Padaj, ziomek! Ej, spadł! Ej, on ucieka, zobacz!
O!
Ej, dobra, rozwalmy go!
A, myśli, że ucieknie. Wracaj tu!
Rozwalmy go! Tak jest, rozwaliliśmy go. Poczekaj, tylko musimy teraz wyjść stąd. Muszę jakieś schodki zrobić. Dobra, zrobimy schodki, robimy schodki. Cyk, cyk, dobra. Ej, jesteś za mną tam, villager?
Za tobą jestem, taje, taje.
Dobra, superacko, to mi się podoba. Teraz wychodzimy stąd i super. Wiesz co, villager, ja zrobię sobie sie- siekierkę taką drewnianą albo jakąś inną. Poczekaj, może kamienianą. O, tak, tak, kamienianą. Ja zrobię dom, może być?
Może być.
Dobra, ja zrobię...
Możemy zamieszkać tutaj.
Zrobię chatę, zrobię chatę, żeby nam było dobrze. Poczekaj, ognisko na zewnątrz. Zrobimy sobie na przykład chatę, o tu. Tu zrobimy chatę. Może być tu chata?
Może być, panie, pięknie.
Dobra, tylko trzeba ściąć. O, smileslow, gdzie ty byłeś? No, tyle rzeczy tu my robimy, tyle rzeczy, wiesz, tutaj się ciągle tego, a ty nie wiem, ty nic nie robisz. Masakra, nie?
Ty, chłopie, pomóż nam może, co?
No, pomóż trochę, a nie, co ty robisz, smileslow? Ej, żonka, odejdź na chwilę, bo ja tu muszę zrobić dom, ja muszę zrobić chałupkę. Ej, no weź, Patty, odejdź na chwilę. Poczekajcie, o, dobra, dobra. Villager, weź, odejdź, odejdź. Dobra, dobra. Młody, idź, idź, młody, idź, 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 dobra. Ja tu zrobię szkielet pierwszego naszego domku, zobaczcie. O, i w tym momencie to jest pierwszy nasz domek. Tak będzie wyglądał i będzie...
No i pięknie.
Tak jest, wybudujemy sobie nasz pierwszy domek. smileslow, pomagaj, no co ty robisz, no? Ja cię kręcę, smileslow, normalnie. A, odejdźcie mi stąd, ja tu buduję. Ej, walnął mnie! Ej, twój młody mnie walnął, ty! Weź go uspokój, smileslow, bo twój młody mnie walnął normalnie, nie? Ja nie wiem, o co mu chodzi, weź go uspokój.
A te dzieci jakieś takie niegrzeczne są ostatnio.
Ej! Zobacz, goni mnie! Co jest, smileslow? Twoje dziecko mnie goni, co jest grane? Weź go uspokój! Uspokój go, smileslow! Ja cię kręcę, zobacz. No nie, no czemu on mnie bije? Nie, smileslow, weź go! Zobacz, no co jest, co jest z nimi grane?
Ty, młody, weź się uspokój.
Uspokój się, młody, słyszysz? Zobacz, weź, on nie mu coś jest.
Ty!
Dobra, ja idę, ja idę stąd, ja idę stąd. Weź go, y, Smileslow, uspokój go, ja nie będę z nim gadał i ja ten, ja tutaj zrobię domek dalej, ja nie tam będę swoim młodym gadał. Dobra, widzowie, bo mi się kończą normalnie powoli deski, ja tu muszę zobaczyć wszystko. E, Smileslow, uspokój swojego młodego i będziemy robić dalej. Dobra, mamy teraz zbudowany prawie domek, ja teraz będę zbudował, zaczynał robić dach. O cyk, zobaczcie, robimy sobie daszek. Zaraz będziemy za momencik mogli tutaj zamieszkać. Będziemy normalnie, no bili się o przetrwanie, no bo co innego, no będziemy musieli tutaj przetrwać, będziemy musieli żyć jakoś i będzie mi się wydaje, że okej. No samolot jest rozwalony, chyba raczej nie damy rady go naprawić, widzowie, więc zostawcie łapeczkę w górę i wpadajcie też na sklep smileslow kropka p l, gdzie w zakładce Majki macie taką bluzę, albo taką koszulkę, albo taką na przykład wisiorek. Link macie w opisie, jak chcecie, to wpadajcie. Dobra, samolot jest całkowicie rozwalony, skarb odkryliśmy, tu jakaś jaskinia z diamentami, tutaj tam, tam też była jakaś diamenty, tu wszystko jest, widzowie, tu jest tyle rzeczy do roboty, normalnie masakra. Dobra, jak tam, jak tam idzie nasz domek, widzowie, villager i Smileslow budują domek, zobaczcie.
Powoli do przodu, ja pójdę na budowie.
Łeee! Nie, no to pięknie, panowie, powiem wam tak, no pięknie to wygląda, dla mnie mi się podoba. Zrobię jeszcze crafting table jeden, żeby tutaj położyć, zobaczcie, w rogu tutaj położę, zrobię też sobie, o, na przykład skrzyneczkę i w tej skrzyneczce postawię mnóstwo rzeczy naszych, które jest, wezmę sobie tylko to, to i to, dobra, jeszcze wędkę. Ej, młody mnie znowu bije, Smileslow! Co to ma być? Weź mu coś powiedz, weź mu coś powiedz, Smileslow, bo ja nie wytrzymam normalnie, nie? Młody mnie ciągle bije i co to w ogóle ma być? No, uspokoił się wreszcie? No właśnie, nareszcie, nareszcie, dobra. Słuchajcie, widzowie, no musimy jeszcze zbadać tą wyspę, no bo ja do końca nie byłem wszędzie w tej wyspie, więc na razie musimy sobie przejść może gdzieś tutaj. Zobaczcie, pełno szczurów w ogóle jakiś. Nie wiem, tu jest strasznie brudno. Zobaczmy sobie tutaj może na górze co jest. Nikt za mną nie idzie, to na całe szczęście. Dobra, zobaczmy sobie.
Ja za tobą idę, jak nie?
A, <laughs> villager za mną łazi wszędzie. Dobra, villager, ty słuchaj, bo zobacz, co znalazłem jakąś skrzynkę.
Panie skrzynka.
Ej, tu są flary!
Wow!
Flary tu są! Villager!
Możemy zawołać o pomoc!
Tak jest, widzowie, możemy zawołać o pomoc normalnie i będzie ktoś przyjedzie, ktoś przyjedzie. Dobra, widzowie, strzelamy jedną flarą, niech będzie. I pół, strzelamy, zobaczcie, flara wyleciała w powietrze. Flara wyleciała w powietrze, więc w tym momencie jakiś ktoś, kto może płynie albo jakiś, nie wiem, lata jakimś statkiem, będzie mógł zobaczyć tą flarę i na całe szczęście możemy wydostać się z tej wyspy. Dobra, strzelam następną, villager, zobacz. Dobra, i o, czekaj, bo re re reload, dobra, i boom, dobra, dawajcie tutaj.
Dawaj!
Ludziska, pomocy!
Niech ktoś, niech ktoś pomoże.
No, no, no tak, no niech ktoś pomoże. Jeszcze jedną strzelam tutaj, niech będzie. Tutaj na wyspie, zobaczcie, potrzebujemy pomocy. Pomóżcie nam, pomóżcie nam, pomóżcie nam. Dobra, no, to mamy domek, mamy flary odpalone, no musimy jedynie czekać, widzowie, jedynie musimy czekać. Villager tutaj stoi ze mną, moja rodzinka też, wszyscy czekamy na pomoc, ale musimy też zbudować do końca ten nasz domek. Zobaczcie, Patty tutaj jest, mini Smileslow, który się już uspokoił, łóżeczko nasze mamy, wszystko mamy. No ogólnie, generalnie to wszystko jest pięknie. Ej, jest jakaś łódka! Jest jakaś łódka, zobacz!
O, płynie i to koniec naszego romantycznego tutaj wypadu.
Roman... Y, y, romantycznego? Co, co ty gadasz w ogóle, wiesz? Co to romantyczne? Ja tutaj przyjechałem, żeby normalnie przetrwać. Ej, jest łódeczka, łódeczka, chodź tutaj, chodź.
No, całe szczęście. Dobra, ej, rodzinka, chodźcie tutaj, wszyscy pakujemy się do tej łódeczki, widzowie, pakujemy się i normalnie lecimy prosto do Smilandii. Nie zatrzymujemy się. Dobra, ja wskakuję do łódki. I dopłynęliśmy, dopłynęliśmy do Smilandii, jesteśmy tutaj normalnie na plaży, zobaczcie, villager jest, wszyscy są. Jest normalnie moja żonka, jest młody Smileslow, jest Patty, jest mini mój baby, no i wszyscy... Czekaj, czekaj. Ej, a gdzie jest Smileslow?
Ej, gdzie ten chłop jest?
Ej, gdzie, gdzie? Ej, ej, poczekaj, poczekaj, łódko, poczekaj! No i nie, ona odpłynęła!
Spokojnie, wakacje przedłużył.
No nie, Smileslowa zostawiliśmy na bezludnej wyspie. Nie, no nie wierzę w to, widzowie. Zostawiajcie łapeczki w górę, zostawiajcie subskrypcję, napiszcie w komentarzu, czy mamy wracać w ogóle po Smileslowa. A i też, jeżeli chcecie, to wpadajcie na sklep smileslow kropka p l po taką bluzę, albo taką koszulkę, albo takie może wisiorki. Jeżeli chcielibyście sobie takie sprawić, no to wpadajcie na smileslow kropka p l, link macie w opisie.